Kierujący pojazdem ma prawo odmówić poddania się badaniu stanu trzeźwości, z tym, że należy zauważyć, że wówczas policja przeprowadzi badanie krwi i tutaj zgodnie z obowiązującymi przepisami kierowca już musi się poddać takiemu badaniu. Warto też jest zauważyć, że badanie jest przeprowadzane wówczas na koszt tego kierującego. Jeżeli jest taka sytuacja, patrol policji przewozi do jednostki służby zdrowia taką osobę, gdzie lekarz bądź pracownik służby zdrowia pobiera krew do analizy i analizujemy, czy alkohol w tej krwi był, czy też nie. Jest coś takiego, takie zjawisko alkoholu szczątkowego bądź zalegającego. To jest alkohol, który odkłada się w jamie ustnej, gdzieś tam w górnych drogach oddechowych, ale nie przenika do krwiobiegu. Taka sytuacja może zaistnieć wtedy, jeżeli ktoś używa płynu do płukania ust zawierającego alkohol. Może to być syrop, jakieś słodycze, które w sobie ten alkohol mają. Wówczas pierwszy wynik jest pozytywny. Najczęściej drugie badanie już pokazuje wynik negatywny, czyli zero zero. Wówczas przeprowadzamy trzecie badanie zgodnie z obowiązującymi naszymi przepisami. Jeżeli trzecie badanie jest również zero zero, nie ma to żadnych konsekwencji. Oczywiście są schorzenia, które nie ma, czy uniemożliwiają przeprowadzenie takiego badania, z tym, że urządzenia, z którymi my dysponujemy, mają możliwość przeprowadzenia takiego testu manualnego, to znaczy pobierają, jak gdyby zasysają to powietrze bez konieczności dmuchania w to urządzenie. Oczywiście jest to tylko badanie tak zwane testowe, czyli próbne, czyli sprawdzamy, czy osoba może być pod wpływem alkoholu, czy też nie. Jeżeli się okaże, że takie badanie jest pozytywne, czyli jakiś tam wynik pozytywny się pojawia, no to wówczas badanie krwi bądź badanie moczu również jest wtedy możliwe. Jeżeli chcemy być pewni, że możemy wsiąść do tego samochodu, możemy udać się do jednostki policji, poprosić dyżurnego, który tam pełni służbę, o przeprowadzenie takiego badania i no, należy by, należałoby to wtedy nazwać, że jest to badanie dobrowolne. W celu upewnienia się, czy mogę jechać samochodem, czy też nie. Jeżeli osoba jest pod wpływem alkoholu i ten, te, zawartość tego alkoholu we krwi wynosi od dwóch dziesiątych promila do pół promila lub też w wydychanym powietrzu od jednej dziesiątej do dwudziestu pięciu setnych miligrama na decymetr sześcienny, mówimy tutaj o wykroczeniu kierowania pojazdem w stanie po użyciu alkoholu. Zagrożony jest karą aresztu bądź grzywny. Natomiast jeżeli mamy sytuację, kiedy ten, ta zawartość alkoholu w wydychanym powietrzu przekracza dwadzieścia pięć setnych miligrama na litr lub też we krwi powyżej pół promila, mówimy o przestępstwie. Wówczas sankcje za to, za ten czyn już są poważniejsze, dlatego że grozi nam pozbawienie, kara pozbawienia wolności bądź ograniczenia wolności, przy czym pozbawienie wolności już może być do lat dwóch. Ważną rzeczą, którą trzeba tutaj zaznaczyć w obydwu tych przypadkach, czyli w, zarówno w przypadku wykroczenia i przestępstwa, Jest obligatoryjny zakaz prowadzenia pojazdów jako środek karny, a więc jeśli osoba zostanie uznana winną i, i skazana za ten czyn, no to traci prawo jazdy. W przypadku wykroczenia to jest od, trzech, od sześciu miesięcy do trzech lat, natomiast w przypadku przestępstwa od roku do lat piętnastu, a są takie przypadki, gdzie może być to prawo jazdy zatrzymane dożywotnio.